Dobra, dzisiaj sprawdzimy sobie, czy lepiej strzelać bez, czy z tłumikiem. Dobra, w pierwszej kolejności mam tutaj załadowany magazynek 10 nabojami. Na dole znajduje się 5 naboi poddźwiękowych, a na górze mamy 5 naddźwiękowych. Także na początek pokażemy różnicę, jak to wygląda bez tłumika. I zaraz potem założymy tłumik i zobaczycie różnicę. Będzie też wskazanie z sonometru, także zobaczcie sobie, jak to wygląda na decybelomierzu. Także zacznijmy. To jest 5 naddźwiękowych. A teraz będzie 5 poddźwiękowych. Dobra. Generalnie amunicja jest słyszalna. Amunicja naddźwiękowa, za nią tworzy się sonic boom, który nie będzie wyciszony w tłumiku z racji tego, że po prostu za szybko ten nabój przelatuje przez ten tłumik i generalnie nie zdąży się to wygłuszyć. Teraz zobaczcie, jak wygląda strzał z tłumikiem z amunicji poddźwiękowej i naddźwiękowej. Teraz mamy tą samą sytuację, załadowane jest pierwsze 5, to będzie naddźwiękowa amunicja, potem pod nią jest poddźwiękowa, założony jest tłumik. Zobaczycie, że pierwszy strzał będzie lekko głośniejszy. Jest to spowodowane głównie tym, że ten tłumik musi się wypełnić tymi gazami wylotowymi, czyli po prostu pierwszy nabój wylatując wypełni ten tłumik i potem drugi, każdy następny będzie lekko cichszy. No i po pięciu zobaczycie zmianę, jak brzmi amunicja poddźwiękowa, także spójrzcie na to. I teraz 5 poddźwiękowych. Dobra, teraz mam załadowane 10, ja wiem, <laughs> biedę. To jest 10 poddźwiękowych i zrobimy sobie teraz taki test, że strzelę kilka w blachę i kilka w tarczę papierową. Zobaczcie, jaka jest różnica między strzałem w blachę, gdzie ta blacha będzie dużo głośniejsza nawet niż strzał. Nawet nie mam słuchawek. Zobaczycie sobie, jak to brzmi w tym momencie.
Nie ma światła.
5 w tarczę, teraz na zmianę w tarczę, w blachę. Zobaczycie, że blacha jest głośniejsza. Nie chciał się dać trafić.